Ja miałabym nie jeść słodyczy ukraińskich, a co to jest? Są komentarze, że niektóre towary rzeczywiście są fajne. Tutaj pisali mi pod innym filmem, że fajne są, że ludzie chodzą do takich sklepów w Polsce właśnie. Chodzą i nie chodzą. Ci, co są nastawieni źle, to nie chodzą, a co, ci, co chcą coś fajnego kupić, to chodzą. Mleko pięć pięćdziesiąt dziewięć. Po ile ser? O, jakoś...
Mlekowita jest, tak?
Gdzie?
Tu. Tu.
Tu mle-, mlekpol.
Tu mlekowita jest.
O, mlekowita polskie, proszę. A najtańszy jakiś ser? Taki.
Ognista zagrycha jest też, tak?
O, ognista zagrycha na Ukrainie, a w Polsce tego nie widziałam.
No.
Jajka mamy po tam osiem. O, ceny są takie jak w Polsce. Jednak. osiem, siedem złotych jajka. To jest rukawiczka, taki sklepik. Tu mamy takie różne olej, tak? Nie, napoje. Pepsi kosztuje trzy złote, taka litrowa.
Trzy złote, no. Litrowe.
Ananasowy osiemdziesiąt dziewięć, czyli osiem złotych.
Fortuna, tak?
O, ja lubię nasz sik.
Taki. Fortuna, tak? Na górze?
Tak, gdzie?
Te.
No tak, polskie. Też znaczy polskie.
A to po siedem, osiem złotych
A mamy jakieś takie ukraińskie? Są. Tylko że nie ma, na przykład ananasowego chciałabym, ale to nie ma.
Złote witaminy.
O, takie malutkie. Po złoty coś wychodzi.
Dwa złote też na to.
Nasz sik, to ja te lubię właśnie.
Złote witaminy.
Taki w ogóle. To jest taki yy, trzysta trzydzieści. Różne takie po trzy cztery złote. O, są te chipsy, pamiętasz? Lux. Po cztery złote, trzy pięćdziesiąt. To tanio chipsy mają.
Mhm.
Mięso to mamy po no, piętnaście złotych yy, łopatka, czy szynka, po, po szesnaście szynka. Tu mamy y, wątróbka, y, wątróbka drobiowa sto piętnaście, czyli dziesięć złotych. Filet z kurczaka nawet w promocji jest po osiem złotych za kilogram. Tanio jest. A tu mamy po dwadzieścia pięć złotych z rożna.
Mam jakieś czekolady.
Milki takie nie, nie widziałem takich.
Milka to jest po osiem złotych.
Takie inne, nie? Te milki. One zawsze bokiem wisiały.
Mhm.
Nie?
Właśnie patrzę, jakie są czekolady. O, te są czekolady po cztery tam pięćdziesiąt. Coś takiego. Roshen. Ja miałabym nie jeść słodyczy ukraińskich, a co to jest? A właśnie są komentarze, że niektóre towary rzeczywiście są fajne. Tutaj pisali mi pod innym filmem, że fajne są, że ludzie chodzą do takich sklepów w Polsce. Chodzą i nie chodzą. Ci, co są nastawieni źle, to nie chodzą, a co, ci, co chcą coś fajnego kupić, to chodzą. Mamy takie różne właśnie dwieście pięćdziesiąt pięć hrywien.
Albo teraz jak będziemy iść.
Są. Taras? No właśnie. Myślałam, że Taras Szewczenko. No mamy tu ukraińskie. A jeszcze tu zobaczę, co mamy. Takie ciasteczka do kawy. O, właśnie chciałam powiedzieć, że to do kawy to są dobre. I akurat nazwa taka jest do kawy, nie?
Do kawy, do kawy, no.
Do kawy po trzy złote. A kawy, kawy. Jakie mamy kawy? Takie lwowska. Jest kawa lwowska po osiemnaście. Wiesz, najlepiej to sobie kupić w sklepie lwowską, bo w tych operach i tak dalej to są dziesięć dwadzieścia złotych więcej, piętnaście albo pięć nawet chyba widzę, nawet i pięć złotych tam.
No dużo taniej, droższe, nie?
Ale taniej jest w sklepie.
Sos meksykański, tak? Tak?
Chrupki. Po polski. U nas takich nie widziałam.
Nie.
Mają dostawców z Polski, może gdzieś tu przy granicy i im się opłaca bardziej na Ukrainę niż w Polsce sprzedawać, bo tutaj też jest popyt. Domestos kosztuje sto pięćdziesiąt trzy litrowy, no to tak czternaście złotych. Takie żelki dwadzieścia dziewięć. To jest lwowska mozaika, tak się nazywa bomboniera. O, kola y, Pepsi y, półlitrowa, tam dwa pięćdziesiąt około kosztuje. To tak tanio nawet. A zobaczymy, czy o, onigiri jest. Myślałam, że onigiri.
Bułki jakieś.
Aha. Kurka.
Co ja lubię te. One są dobre. Po ile one są? Dwa złote. W Polsce cztery złote w Polsce, tak? Proszę. Idziemy do naszej ulubionej firmy. sto siedemdziesiąt cztery? Jak tanio.
Tak. piętnaście złotych.
W ogóle dziewięćdziesiąt dwa nawet. Po osiem złotych bombonierki są.
To tanio chyba, nie?
Każdy by chciał taką bombonierę.
No.
Słodkie masło ekstra?
To mleko takie jakieś, tego mus jakby.
Nie wiedziałam, że takie słodkie.
Mleko jak mus jakiś.
O, to, to dobre. Ja lubię tak. A, to takie fajne.
Ciasto.
Niektóre to... O, miodownik jest? Miodownik. Dobre są ciasta? Dobre? No, też tak myślałam.
Co, dobre?
Tak. Aha.
Kilogram za trzydzieści złotych jest.
Załotny.
Kilogram.
Załotny. Zło-, złoty kluczyk. Które ciasta?
No to jest trzydzieści złotych, nie?
trzydzieści. Pani mówiła, że dobry. Tu złoty kluczyk, ale co to jest ma- z masłem jakimś takim? Z masłem jakiś taki właśnie tort. A, tort, tort.
Maślany, tak?
Tak, fajny. Co tu się obrażać na towar, no? Oglądam i kupuję, tak?
O.
Co tu się obrażać na to?
Ale dużo tego bardzo jest. Bardzo dużo tego.
Bardzo tak. Torty fajne są, widzisz, na urodziny nie ma problemu przyjść do takiego sklepu, jest tort. Taki sto osiemnaście z likierem. Drogo? <laughs> Po dziesięć złotych. No tak, bo jak są już tańsze, to kakao. Zobacz, jakie takie kakao. A takie gorące, gorąca czekolada taka można.
Mamy Roshen takie czarna czekolada. O, fajne. Tu mamy jakieś takie batony.
O, czekolady.
Fajne.
Batony po złotówce.
A Roshen, w Roshen te batony to są chyba no jeszcze tańsze.
Jeszcze tańsze.
One bardzo są dobre. One na całym świecie są polecane.
To jakieś takie batony. Może się, się weźmie taki po złotówkę.
No właśnie, to, tak tanio właśnie jest.
Mhm. O, tutaj ciasto też są. Do kabu.
Do kawu, tak.
Też tanie. Złoty. Tak, nie? Te są też cięższe.
Aż chciałoby się wziąć pół sklepu. Dobra, żartuję. Ale y, tak ze dwie bombonierki w prezencie komuś <laughs> dać.
Właśnie.
Tak, ale to w prezencie byś chciał dać?
Tak.
Tak, ja też właśnie.
Tak.
Są te wafelki według
To tu wafelki są. O, delicja, tak? Delicja, tak?
Lowita, takie są po dwa złote.
To jeszcze taniej niż w Polsce są zwykłe. Te są tańsze.
I wszystko wiśnia. Ja lubię wiśnia, wiśnia, wiśnia.
Mhm.
Wafle są na wagę, jak pachnie ładnie.
Mhm. Mhm.
Ja bardzo lubię takie żelki, bo to są dobre na kości, na skórę. To widział w Biedronce takie cukierki?
No.
I nie tylko w Biedronce, w Lidlu też są.
Przy sklepie.
We wszystkich sklepach takie milki.
Taki no.
dwadzieścia złotych, no to tak jak u nas nieraz w promocji po dwadzieścia pięć, podobna cena jest. Słodka cena. Co jeszcze? A zobacz, moje ulubione takie y, żelki po dwa złote.
Tutaj są po cztery, po trzy. O te.
A te, co kupiłam? A te, co kupiłam, to akurat taniej kupiłam w sklepie.
No. To jeszcze taniej tutaj.
Widzisz, jak się na cenach znam, kiedy wziąć? Ale to, to są takie galaretki. Też bym wzięła taką, wiesz, galaretkę. Mhm. Mamy, a zobacz, dwadzieścia dwa truflowe.
Pani coś chce? O, jakieś białe czekoladowe. O. No takich to nie ma u nas.
Ja to lubię te najbardziej. Takie.
Kurde, ale tego tutaj jest.
Likier. Sherry, zobacz. Nie no, fajna rzecz. O, była ta bombonierka za pięćdziesiąt w tym sklepie w Siedlcach, a tutaj jest po dwadzieścia złotych bomboniera. No to nie no, ile? sto dwadzieścia procent zarabiają, no powiedzmy. Ale tu to są bardzo tanie te. A to z Kijowa. Byłby ktoś chętny na taki prezent, żeby taką bombonierę wziąć?
piętnaście złotych to <clears throat> mało. To ile? To jest ile, ile gram? sto siedemdziesiąt sześć.
No to tanio jest.
Fajne te wafelki są, po zobacz, po trzy złote takie paki. I to są w, y, u nas w sklepie takie.
To te po osiem złotych z czymś, nie?
Które?
To te różowe.
O, te asortyment taki Roshen. Na pewno bym chciała spróbować.
To też weźmiemy.
No właśnie, ja nie wiem, co już mam kupować tak tanio.
Złotówkę. Też.
To taki, to też po trzy złote takie ciasta są.
O, to też po trzy złote, no.
A tu już mamy coś ekskluzywnego.
No to te, a to, to już tu dużo.
No.
dwadzieścia parę złotych.
To pięćdziesiąt złotych kosztowało w tym sklepie. Dużo tego jest, chodzenia po tym sklepie.
No cały wór trzeba kupić.
Mhm. No, cukierki. Zobacz. Ja bym taką kulkę zjadła. Jedną.
Za złotówkę będzie pewnie kosztował.
No, dobre cukiereczki. Bierzemy sobie delicję. Bierzemy sobie ciastek dużo do kawy.
Ten co jest się kombinacja może jakaś, nie?
Właśnie
Czy nie?
ciasto, wafle są dobre. Które?
Tam różowe to. Tam.
<laughs> No możemy. Bombonierę bierzemy jeszcze na prezent. Takie luksusy do kawy. Coś takiego, nie?
Mhm.
Można sobie wziąć kawkę wypić taką bombonierą.
To cie, ciemna, ciemna czekolada.
A to jest inne?
Ciemna czekolada.
To jest to samo.
Patrzę tylko, czy inne są czekolady.
Przecena jest, bo...
Kurde.
Nie, to nie jest przecena, że data, bo data jest świeży towar, bo to jest z grudnia produkcja.
Mhm.
Czyli po prostu dają promocję ludziom.
Mhm.
U nas to tylko jak data się kończy, to dadzą taniej. A tu y, może firma dać. Takie misie fajne są. Jakieś cukierki są.
Za, za dwieście.
No to takie za dwadzieścia złotych. Dobre chyba podobno, bo biorą. Nie wiem, które. Słuchaj, tyle. Chyba te.
Wszystko z wiśnią, tak?
Ja lubię, tak, wiśniowe i ciemne y, owoce lubię. Borówki i tak dalej, te ciemne wszystkie to będzie najlepsze. My tak sobie zakupy robimy, a trochę teraz sobie pomyślałam, że sytuacja jest nieciekawa tutaj. Może być jakiś alert zaraz.
To co? Idziemy, tak? A gdzie kasa jest? Jeszcze tu są cukierki, poczekaj. Jeszcze są cukierki. Takie w ogóle y, też na pewno dobre. Karakum. <laughs> Tu po dwa złote takie ciastka. No jest do kawy dużo. O, jeszcze tu są różne takie szery. Czekolady.
To różne smaki tego. U nas tych nie ma, tego nie ma.
No, u nas to tylko jest taki, tylko trochę inny.
Takiego. Bia biały, niebieski.
Ten yy, biały był?
Tak.
Biały chyba był.
I ten chyba, któryś z tych, chyba to jest też.
Może tak.
A te różowe to nowe jakieś trufle.
Tych nie ma truflowych takich.
Chyba że wziąć jeden.
I to też nie ma.
No.
Orzechowy czy co?
Jeden.
Tu mamy różne takie też ciastka po dwa złote. My tu przyjeżdżamy, bo tanio kupić, nie? A oni do nas przyjeżdżają, bo coś jest taniej. I taka wymiana jest towarowa, no. A zobacz, jakiś roszetto jeszcze.